Witajcie! Dzisiaj chcę Wam pokazać 7 zestawów ubraniowych, które stworzyłam. Film jest zainspirowany pomysłem Niebieskiej Grzywki, którą pozdrawiam. Tak tytułem wstępu o dopasowywaniu ciuchów. Oczywiście dopasowuję ciuchy w stylu swoim, w stylu emo. Moją bazą w szafie są właśnie koszulki, tuniki, topy, bluzeczki, wszystko co jest letnie i ubiera się na górne części ciała. Właśnie do takich rzeczy dopasowuję całą resztę, spodnie, spódnice, leginsy, spodenki. W zależności co pasuje do czego. Oczywiście są odstępstwa od tej reguły, którą wyznaję. Czasami zdarzają się ciuchy ubierane na dolne części ciała, które kompletnie nie da się tak prosto dopasować, więc one są wtedy głównym ciuchem, do którego dopasowuję całą resztę. Ogólnie dopasowywaniem ciuchów takim, jakim teraz się zajmuję na co dzień, zajęłam się kilka lat temu po poznaniu Munieki de Sangre, którą również pozdrawiam. To właśnie jej styl, jej sposób dopasowywania ciuchów zrobił na mnie bardzo wielkie wrażenie i inspirował mnie niesamowicie. Postanowiłam więc spróbować robić to sama, no i moim zdaniem jak na razie wychodzi mi to bardzo dobrze. Także nie męczę już Was dalej, zapraszam na oglądnięcie kilku krótkich filmików z 7 dopasowanymi ciuchami.
Knocked upon my door the other day. I opened it to find her staring in my face. The feel of mortal stock and still reverberates. Everywhere I go, I drag this coffin just in case. My body's trembling as it shivers down my spine. Adrenaline kicks in, shifts into overdrive. Your secrets keep you sick, your lies keep you alive. Snake eyes every single time you roll with crooked dice. I felt the darkness as it tried to pull me down. The kind of dark that haunts a 100-year-old house. I wrestle with my thoughts, I shook the hand of doubt. Running from my past, I'm praying feet don't fail me now. I've lost my goddamn mind. It Happens all the time. I can't believe I'm actually meant to be here, trying to consume the drug in me is you, and I'm so high on misery. Can't you see? I got these questions always running through my head. So many things that I would like to understand. If we are born to die and we all die to live, then what's the point of living life if it just contradicts? I felt the darkness as it tried to pull me down. The kind of dark that haunts a 100-year-old house. I wrestle with my thoughts, I shook the hand of doubt, running from my past.